Witam wszystkich bardzo serdecznie, Pablo się kłania i w dniu dzisiejszym zapraszam Was na poradnik do gry Euro Truck Simulator dwa, do gry American Truck Simulator, bo zasada będzie ta sama. Dzisiejszy poradnik będzie dotyczył tego, jak umieścić mody do Euro Trucka w folderze mod w dokumentach, tak żeby później działały one w grze. Jakby powstaje ten poradnik dlatego, że była taka prośba, więc chcąc spełnić waszą prośbę, ja ten poradnik przygotowuję. Na początku mam taki katalog, jak widzicie, mody E T S dwa, już przygotowany, w którym mam wszystkie modyfikacje do E T S-a. Tak, mam przygotowane wszystkie modyfikacje do E T S-a. One są już, że tak powiem, ładnie pogrupowane. I robię jedną ważną rzecz. Zaznaczam sobie jakikolwiek mod z tego folderu. Pliki przed umieszczeniem w folderze mod w dokumentach muszą być rozpakowane. To jest podstawowa zasada. I teraz tak, umieszczam sobie gdziekolwiek tak naprawdę znacznik. Wciskam kontrol A, zaznaczając wszystko. Tak, powiększyłem sobie przy okazji, żebyście widzieli. Mam tu dwadzieścia dziewięć plików. Następnie e, robię coś takiego, że wciskam sobie kontrol C, co powoduje, że pliki się skopiują. Następnie e, e, przełączam się na ten komputer. Otwieram sobie ten komputer, już mam otwarty ten komputer. W tym komputerze wybieram sobie folder dokumenty. W folderze dokumenty szukam e, folderu, który nazywa się Euro Truck Simulator dwa. W folderze Euro Truck Simulator dwa e, szukam folderu, który nazywa się mod. On znajduje się u mnie tutaj. Jak widzicie, folder jest pusty. Pamiętajcie, ja wcześniej sobie e, skopiowałem, e, skopiowałem sobie e, pliki i teraz do tego folderu robię kontrol V. Pliki się mi kopiują.
I po skopiowaniu się tych plików, te pliki będą dostępne do y, y, uruchomienia w <clears throat> Euro Truck Simulatorze dwa, co Wam zaraz zapewne pokażę. Na chwilę obecną już widać, że się folder skopiował. Możemy go zamknąć. Następnie przeniesiemy sobie O B S-a, bo ten O B S jest dla mnie jakby istotny. Odpalimy sobie w tym trybie e, grę, czyli Euro Truck Simulator dwa, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Odpalam sobie Euro Truck Simulator dwa. E, w tym momencie mogę się przenieść na ekran główny, myślę, gdzie przechwytuje mi E T S-a. E, niech się odpali E T S, proszę bardzo. Niech się E T S odpali. I teraz tak, e, w, po odpaleniu E T S-a jest coś takiego jak menadżer modyfikacji. I te wszystkie modyfikacje są dostępne tutaj. Te modyfikacje, które skopiowaliśmy sobie z folderu, z modyfikacjami do folderu mod e, w em, moich dokumentach bądź w dokumentach, e, znalazły się tutaj. E, są one nieaktywne, tak? E, ale żeby stały się aktywne, muszą znaleźć się e, po stronie e, aktywne modyfikacje, tak? No ja bym powiedział sobie tak, e, mm, to właściwie tyle tak naprawdę. E, pokażę wam, że to działa. E, czy ja mam tu jakiś swój skin? Czy ja tu mam swój skin? E, jest. E, dobra, ja sobie go przeniosę. To będzie jedyna modyfikacja tak naprawdę, która jest e, dla mnie aktywna. Zapiszę, zatwierdzę zmiany. Odpalę sobie e, grę, żeby wam pokazać, że to działa. Zaakceptuję postęp z ostatniej gry. Mhm.
Gra się, jak widzicie, uruchamia bez problemu. Jedna ważna informacja, którą trzeba Wam przekazać, to to, że modyfikacje, które stosujecie, muszą być odpowiednie dla wersji, którą posiadacie. Ja Wam pokazuję aktualnie poradnik na wersji E T S A jeden kropka czterdzieści pięć. I teraz tak, jak sobie sprawdzić, czy modyfikacja działa bez jakby zmiany malowania, jak by chcieć zobaczyć, czy wszystko działa prawidłowo. Możemy wejść sobie w katalog pojazdów, w katalog ciężarówek. Przypominam, że to było malowanie do ciężarówki. Wybieramy sobie ciężarówkę, ja mam Scanię S. Wybiorę sobie malowanie i to malowanie mam tutaj. I ono działa, jest, że tak powiem, dostępne. To jest, to, to jest ta modyfikacja, która jest naniesiona przeze mnie na, do, włączona do gry i ona jest aktywna w grze. Mogę z niej zacząć korzystać w grze. I to jest właściwie tyle tak naprawdę. Musicie pamiętać, przypominam, że y, modyfikacje, które stosujecie, muszą być odpowiednie dla danej wersji gry. Modyfikacje, y, które stosowaliście y, na wcześniejszych y, wersjach, y, nie będą działać na najnowszej y, wersji, chyba że zostaną dostosowane przez twórcę. Y, dalej, y, modyfikacje nie działają na przykład na open betach od studia S S, więc o tym też musicie pamiętać. A ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. No i do zobaczenia. Cześć. Zapraszam na lewy. Pablo.